Projekt dotyczy pocztówek i listów, wysyłania do znanych osób, opisywania swojej małej ojczyzny.
No, Mirek zgłosił się do nas tutaj z propozycją wzięcia udziału w akcji Trafu, pisania listów. Ja jako polonistka oczywiście ochoczo na to przystałam, bo, bo też powody dwa ważne. Po pierwsze, dzieci będą pisać listy, a po drugie będą mogły napisać o swojej dzielnicy.
Każdy pisał o czymś innym. O ośrodkach sportowych, że mamy tutaj dużo boisk, na których możemy rozwijać swoje pasje, mamy też klub piłkarski, no i że można tam chodzić na te boiska, spotykać się ze znajomymi.
Ja napisałam o tym, że niedobczyce pozwalają mi się rozwijać, bo na przykład jest Dom Kultury, w którym jest wiele rzeczy, na które młodzi ludzie chodzą, na przykład zajęcia z gitary czy zajęcia z rysunku. Naprawdę bardzo rzeczy, które pozwalają nam rozwijać swoje możliwości.
Bardzo się na pewno ucieszyli wszyscy, że taka ważna osoba do nas przyjedzie do tutaj.
Zdziwienie.
No.
Zdziwienie? No taka ważna osoba.
W ogóle wielkie osiągnięcie, że ktoś taki jak pierwsza dama postanowił do nas przyjechać i to jest trochę niedowierzające. No, ja na przykład nie potrafiłam w to uwierzyć. Dopiero dzisiaj, jak właśnie zobaczyłam prasę na przykład, albo jak zaczęli sprawdzać na tą szkołę, to dopiero to do mnie dotarło, że naprawdę tutaj będzie i chcemy się pokazać naprawdę z jak najlepszej strony.
Mamy przygotowaną grę miejską i, no i pani prezydent będzie się, pani prezydentowa będzie się dowiadywać nowych rzeczy o naszych y, Niedobczycach, zresztą my też, bo nie interesujemy się tak jako, jako młodzież, więc dowiemy się też wielu rzeczy.
Znaczy, bo my sami nie wiemy do końca, na czym polega gra terenowa. To jest właśnie, też, to jest właśnie ta szczególna cecha tej gry, że nawet my nie wiemy, o co do końca chodzi w niej. My się będziemy też dowiadywać tych wszystkich rzeczy na bieżąco razem z panią prezydentową.
Będą musiały wykonać zadania historyczne, zadania ym, zabawne, z przymrużeniem oka, i szkubanie pierza będzie, i śpiewanie piosenek. Chcieliśmy pokazać też tą naszą dzielnicę naszym uczniom, ale i pani prezydentowej, no właśnie w taki zwykły, prosty sposób, tak jak my ją widzimy na co dzień.
Do kogo byście chciały napisać list w następnej kolejności?
Trudne pytanie, <laughs> jest duży wybór. E, jeszcze żeśmy się nad tym tak nie zastanawiali.
W sumie jeszcze nie mamy następnych planów, kogo byśmy chcieli zaprosić, ale myślę, że większość chłopaków by jakąś twarz ze sportu wybrało, a większość dziewczyn to na pewno jakąś celebrytkę czy coś w tym stylu.
Ja myślę, że w przyszłym roku przyjedzie papież Franciszek albo Dalaj Lama.